Cześć! W dzisiejszym odcinku zabieram Was do Doliny Soczy, a konkretnie na trekking w okolicach Most na Soči. To drugi odcinek naszej podróży przez Słowenię, Włochy i Austrię. A jeśli nie widzieliście pierwszego, koniecznie nadróbcie, bo odwiedzam tam dwa niesamowite, turkusowe zbiorniki wodne u podnóża Alp Julijskich. Dolina Soczy rozciąga się na długości około 140 km od źródeł w Alpach Julijskich aż po włoską granicę. Rzeka Socza, nazywana często szmaragdową rzeką, ze względu na swój intensywny turkusowy kolor, jest sercem tej doliny. To właśnie ta niezwykła barwa wody, kontrastująca z bielą wapiennych skał i zielenią lasów, tworzy krajobraz, który zachwyca każdego, kto tu przyjedzie. Co ciekawe, to miejsce jest odwiedzane bardzo rzadko przez Polaków. To teraz ruszamy na punkt widokowy. To będzie początek naszej wyprawy. Zobaczcie, jakie klimatyczne. Wejdziemy przez tą bramę. O, tu jest fajne miejsce. No kurczę, zobaczcie, ale to wygląda. I zaraz będzie podejście pod górę i dojdziemy na miejsce. No i jest ławeczka. No i zaraz wam pokażę ten widok. No patrzcie tylko. U dołu mamy most na Soči. Dalej się pięknie otwiera nam widok na jezioro akumulacyjne. No coś kapitalnego, spójrzcie. I ten kolor wody. No czekamy na ten wschód słońca, znaczy wschód, no. Jak się pokaże to słońce nad górami, bo wschód to już był normalnie, ale w dolinach no to z reguły jest to później, ale też liczę, że to się pięknie, pięknie pootwiera. Sama miejscowość Most na Soči słynie z pięknego jeziora i ścieżek wokół niego. Miasteczko leży na skalistym cyplu, dokładnie nad zbiegiem dwóch rzek, Soczy i Idrijcy. Charakterystycznym elementem krajobrazu jest sztuczne jezioro o szmaragdowym kolorze. Powstało ono w wyniku budowy zapory wodnej w Doblarze. Mimo że jest tworem człowieka, doskonale wpisuje się w górski krajobraz. Dzięki położeniu w dolinie i osłonięciu od północnych wiatrów panuje tu łagodny, niemal śródziemnomorski klimat.
Ale fajnie.
No to tak jak widzicie, te mgły, no coś nieprawdopodobnego, naprawdę. Wśród tych całych gór to miejsce jest jak gdyby ukryte. I tutaj jest tak zacisznie i też ciepło. Także no bardzo przyjemny klimat. Ludzie tutaj sobie pływają łódkami, bo w ogóle rzeka Socza, no to jest rzeką górską, to jest rzeka rwąca. Można uprawiać rafting, można uprawiać kajakarstwo, naprawdę te takie dynamiczne, ale przez to, że jesteśmy właśnie nad jeziorem akumulacyjnym, no to ta rzeka się wycisza. W ogóle ciekawostka to jest taka, że Dolina Socza, no to ciągnie się około tutaj właśnie 140 kilometrów od Alp Julijskich do granicy z Włochami. A sama rzeka Socza ma 137 kilometrów długości. A tutaj taka knajpka i pstrąg marmurkowy. Tutaj go można zjeść. To jest gatunek endemiczny w tym jeziorze akumulacyjnym. I myślę, że może uda mi się go skosztować podczas pobytu. Bardzo bym chciał, a teraz idziemy sobie dalej. No i właśnie dochodzimy sobie teraz do takiego miejsca, z którego odpływa statek. Ceny, jak widzicie, no nie są jakieś wybitnie duże. Myślę, że warto. Zawsze chcę popłynąć, ale nigdy czasowo się nie mogę wyrobić w takich miejscach. Następnym razem, jak będę tylko wiedział, no to muszę sobie odpowiednio zaplanować, bo myślę, że perspektywa i odbiór takiego miejsca ze statku, z wody, no też musi być super. Także warto. Oprócz tego statku na jeziorze pływa, zobaczcie, coś takiego. To jest bar na jeziorze. No niezły numer, nie? Uwielbiam taki spokój poranka. Fajnym wydarzeniem nad jeziorem jest Noc na Jezeru. To tradycyjna impreza odbywająca się latem, zwykle w czerwcu lub lipcu. Jej kulminacyjnym punktem jest puszczanie na taflę jeziora tysięcy zapalonych świeczek, często w łupinkach jajek lub na specjalnych podstawkach. Most na Soci nazywał się kiedyś Santa Lucia na Soci. Nazwa miejscowości została w latach 50. zmieniona na Most na Soci właśnie przez komunistów, którzy tępili wszelkiego typu objawy religijności. Co ciekawe, to starsze osoby jeszcze używają nazwy Santa Lucia.
No muszę wam powiedzieć, że ja to jestem Słowenią naprawdę zachwycony. To przepiękny kraj. Zobaczcie, jakie tereny, jakie góry, jaka rzeka. Socza jest nieprawdopodobną rzeką. Socza nawet przy słabej pogodzie, wiecie, no teraz widzicie, takie zasnute to niebo jest. Nie jest zbyt jakoś rewelacyjnie, a i tak to jest turkus po prostu. Nieprawdopodobnie piękne miejsce i ja polecam, żebyście tu kiedyś sobie przyjechali. No i to jest właśnie to, co ja tutaj lubię. Tu mi się to tak bardzo podoba, że są takie jak gdyby jest łąka i nagle jest działka. Taka wycięty skrawek, fajnie zagospodarowany. I podczas, jak tutaj spacerowałem sobie, to widziałem, że normalnie ludzie z jednej strony mieszkają i przechodzą na drugą stronę i tam mają po prostu sobie wyznaczony taki ogródeczek i sobie coś tam robią. Ja to mam takie wrażenie, że od razu bym się tutaj przenosił. No naprawdę, pakowałbym teczkę i się tutaj przenosił, bo stąd, no to jest super. Tutaj macie niedaleko do Włoch, niedaleko w Alpy Julijskie. No wiadomo, jak do Włoch to i w Dolomity, to już troszkę dalej. No ale do Triestu jest rzut beretem. No kapitalna sprawa, naprawdę. No i na pewno każdy się zastanawia, skąd ten turkus, ale jest to efekt podłoża, ponieważ podłoże rzeki Socza jest z wapnia i z dolomitu i te drobne cząstki skał rozpraszają światło. Tak kolokwialnie mówiąc, ono zjada czerwienie i żółcie i odbija w kolorze niebieskim i zielonym. I ten kolor się utrzymuje nawet jak jest pochmurno, także no rewelacja. Skala trudności tego trekkingu tutaj to jest naprawdę żadna, bo można sobie obejść tutaj to jeziorko. Idziemy sobie, jak widzicie, tutaj wzdłuż takiego bardzo fajnego szlaku szutrowego. No gorąco polecam, bo rzeczywiście jest wiele takich miejsc, które są rzadko odwiedzane. Szczególnie przez Polaków jest to rzadko odwiedzane miejsce. Jest rzeczywiście troszkę, można powiedzieć, daleko od szosy, no ale jest fajnie, no nie ma takiego mega kurortowego vibe'u, a jest zacisznie, jest przyjemnie. W tym budynku, w którym my mieszkamy, na dole jest kawiarnia. Można sobie wpitolić croissanta z pistacjami, wypić kawkę. No myśmy przyjechali właśnie pierwszego dnia, no i od razu wjechało calzone. Polecam. No powiem wam, że jest to przepiękne miejsce.
Te góry, ta rzeka jest po prostu nieprawdopodobna. Te kolory. I jeszcze teraz biegną biegacze z biegu, w którym miałem biec. Miał to być jeden z ostatnich moich biegów. Takich pożegnalnych. No i troszeczkę serduszko zakuło, no nie powiem. Ale spójrzcie, co tam się dzieje, jak jest po prostu pięknie, no jest przepięknie. Niedaleko jest takie bardzo fajne miejsce do wychillowania się. Jest plaża nad rzeką, z tym, że nie nad rzeką Soczą, a nad rzeką Idrijca. Fajna rzecz, bo można sobie wymoczyć stopy w rzece i to jest naprawdę super sprawa. Można tutaj zjeść sobie pyszne fryty ze zwykłej budy, także polecam, bardzo smaczne. W ogóle odnośnie tego mostu, to akurat tej sceny nie nagrałem, ale uważam, że fajnie o niej powiedzieć, bo zauważyłem w pewnym momencie, że przejeżdża tym mostem pociąg załadowany samochodami różnej marki. Troszkę mnie to zaciekawiło, ale mówię, no cóż, no może sprzedają w Słowenii różne marki i wożą to pociągami, nie tak, że jedzie jedna marka na przykład samochodów na pociągu. No ale zrobiłem research i co się okazało? I okazało się, że jest to swego rodzaju prom dla samochodów, prom na szynach. Także jeśli tutaj miejscowi chcą sobie skrócić na przykład drogę do jeziora Bled, no to przeprawiają się i potrafią nawet skrócić tą drogę od 40 do 60 minut. Także niezła sprawa, nie? Taki prom na szynach. Jeśli chodzi o parkowanie przy tej plaży, no to jest ono płatne. Parking też nie jest za duży, jest on bezpośrednio pod mostem. Płacić można tylko i wyłącznie aplikacją. Jest to ta sama aplikacja, z którą się spotkałem nad jeziorem Garda. Ale można sobie zaparkować wyżej w miejscowości Postoja, Postija. To jest taki przysiółek mostu na Soczy. Kiedyś to była osobna miejscowość. W każdym razie parking jest koło dworca kolejowego. Jedynym mankamentem jest to, że trzeba dojść nie jakiś specjalnie długi ten kawałek do tej plaży, natomiast no jest tam dosyć ruchliwa ta droga, kierowcy jeżdżą dosyć szybko. Nie miałem żadnych zdarzeń takich newralgicznych, ale warto mieć to w pamięci, że jednak człapie się po drodze. I co zauważyłem? To zauważyłem bardzo ciekawy pomnik. Mnie się od razu on skojarzył z Niemieckim wojskiem z czasów II wojny światowej, ale zrobiłem research i co się okazało? To nie jest pomnik z II wojny światowej, a z I wojny światowej, ponieważ, i nie jest to niemiecki pomnik, tylko pomnik dotyczący 15 Korpusu Wojsk Cesarskich, austro-węgierskich, które tutaj walczyły z Włochami, bo tutaj przebiegał front Isonzo. Isonzo to po włosku Socza. Mega krwawe walki, 12 bitew, słuchajcie, ponad 500 000 ludzi zginęło, w tym również cywile. Ogólnie rzecz biorąc, w Dolinie Soczy jest sporo takich miejsc, gdzie są takie odniesienia i pamiątki właśnie z okresów I wojny światowej. Most na Soči to jedno z najważniejszych stanowisk archeologicznych w Europie Środkowej. W epoce żelaza znajdowała się tu potężna osada. Archeolodzy odkryli tu ogromne cmentarzysko liczące ponad 6,5 tysiąca grobów. A teraz, tak jak obiecałem, praktyczne informacje. Jeśli masz tylko kilka godzin, to ja bym to ułożył w ten sposób. Wschód słońca na punkcie widokowym, potem szybki spacer w okolicach jeziora akumulacyjnego, a na koniec chill nad Idrijcą pod mostem kolejowym. Chill miejscówka pod mostem kolejowym jest super, ale w sezonie bywa bardzo popularnym miejscem. I jeszcze jedno. Bywa, że parking ogarnia się tylko w aplikacji, więc ważne jest posiadanie internetu i podpiętej karty. Jeśli chodzi o jedzenie i takie życiowe rzeczy, to w Most na Soči spokojnie ogarniesz sobie coś konkretnego do zjedzenia, typu pizza, i jak masz ochotę na kawkę i coś słodkiego, to też jak najbardziej, bo jest kawiarnia, o której mówiłem wcześniej, i tutaj polecam zdecydowanie croissanta z pistacjami i kawkę. Jak ogarniesz to w ten sposób, to Most na Soči jest prosty w logistyce i daje naprawdę dużo dobrych wrażeń. A w kolejnym odcinku zrobimy wyskok do Chorwacji, biorę na warsztat jedno miasto, które jedni polecają, a inni mówią, że nie warto. A jeśli chcesz więcej słoweńskich klimatów, to zapraszam Cię do tych filmów. Ciao!